Beniamin ze wszystkich znajomych najpóźniej do naszego grona się przyłączył. Jego też przezwiska nie miały umysłowego znaczenia, tylko się do zewnętrznych stosowały okoliczności. Wołaliśmy nań Humboldcie, dlatego że dalekie odprawiał podróże. Łysy, dlatego że już wyłysiał okropnie. Teofil pierwszy nam go przyprowadził. Zapoznali się z sobą u jakiegoś antykwariusza przy jakiejś numizmatycznej ciekawości. Później różne zdarzenia coraz ich więcej zbliżały, a na koniec jednego wieczoru Teofil stawił go w naszym kółku z tym poleceniem, że to jest człowiek, który najbieglej czyta przytarte greckich medalów napisy i najodważniej broni szarpanej swoich przyjaciół sławy. Jedno i drugie prawdą było. Jednego i drugiego sam Teofil doświadczył. Znalazło się też zaraz dla Beniamina miejsce przy ulubionym naszym kominku. Gawędki wieczorne wzbogaciły się różnymi szczegółami o Hiszpanii, Włoszech, Turcji, Persji, Egipcie. Beniamin ślicznie opowiadał, a nade wszystko z niezwykłą dla podróżników skromnością. Prawie nigdy siebie na scenę nie wprowadzał. Rzadko kiedy wspominał: ja tam byłem, ja to widziałem. Czym zaś było to wszystko? Zobaczycie. Beniamin własną biografią rozpoczął zbiór swych powieści, które nam się przez całą zimę snuły potem wśród rozmów i ustępów ufnej przyjaźni pożycia. Raz pamiętam, było to w grudniu. Czas na dworze szkaradny, wszystkie wichry odśpiewały jakieś przeraźliwe rekwiem uwiniętej w śniegową płachtę ziemi, a mówię płachtę, nie oponę, bo śnieg gruntu nie przykrył zupełnie, bo leżał w szmatach brudnych, podartych tu i ówdzie rozrzuconych, także biedna owa ziemia strupiałych członków swoich, jak cyganka żebraczka, nie miała w co otulić. Nam przecie musiało być dobrze i miło jednym z drugimi. Kiedyśmy się, pomimo zimna i błota, wszyscy z różnych stron miasta przy kominku u Emilii zgromadzili. Gawędka szła poważnie. Biegła szalenie, skakała wesoło, aż na koniec zahaczyła się o przedmiot niewyczerpany, odwieczny, o miłość. Prześladowano Edmunda jakąś bardzo piękną panią. On się wypierał. Ja bez myśli rzuciłam uwagę, że dziwnym obyczajem wszyscy zakochani kryją się z miłością swoją, jak z grzechem.
Jak z grzechem? Co za porównanie, podchwyciła Augusta. Jak ze skarbem, jak ze stukaratowym diamentem znalezionym w kopalniach, gdzie inni ledwie po trudach największych maleńkie ziarnka świecące znajdują. Gdyby dojrzeli tego bogactwa, ich zazdrość by się zbudziła. Gdyby dojrzeli twego brylantu, ich niedowiarstwo by się odezwało i może dla próby roznieciliby wielki ogień i tak długo w ogniu ciekawy kamień trzymali, aż kamień by się na nicość przepalił. Ja bym ci jednak, Augusto, nie życzyła takiego znaleźnego, odezwała się Tekla. A to czemu? Bo niebezpiecznie. Ej, co tam niebezpieczeństwo? A szczęście, moja droga. Dajcie mi, dajcie chwilę miłości. Świat taki nudny, zamierzchły, zbłocony. Każda godzina w życiu pracą ciężką, obowiązkiem, nałogiem. Jutro podobne do dnia wczorajszego, a dzień wczorajszy taki sam jak nieznośne dzisiaj. Muszę myśleć 2 a 2 4. Suknia wełniana czy jedwabna, obiad spóźniony czy wczesny, ubogi głodny czy pijany, gość nowo przybyły zły czy głupi. Muszę myśleć w te wszystkie szkaradne, obrzydliwe słowa. Miłości. Ach, miłości. Haszyszu, haszyszu, przedrzeźniła ją Felicja. Zbyt wyszukany środek. Po prostu kieliszka tęgiej wódki i to może wystarczyć, przydała Seweryna. Nie bluźnijcie, kobiety, ujął się Edmund. Augusta ma słuszność. Bez miłości świat nudny i brudny. Miłość mówi, ja jestem przedwiecznością w początku, trwaniem w nieskończoności, jasnością w świetle, tchnieniem w powietrzu, wonnością w kwiecie, szczytem w nieskończoności, dźwiękiem w głosie, widzeniem we wzroku, radością w szczęściu, mądrością w rozumie, wdziękiem w piękności, a potęgą w sile. Ja jestem, która jestem. Ja jestem bóstwo indyjskie i wyznania Brahmy, dokończył żartobliwie Albert, który z nas wszystkich najlepiej znał ten ustęp, rzeczywiście z ksiąg indyjskich przerobiony trochę. Zaraz widać niechrześcijańskie zastosowanie, odezwała się Anna. Bo juściż miłość jest tym wszystkim, czym się być przez usta Edmunda mieniła. Tylko uczucie zjednostkowione, którego sobie Augusta dla rozrywki życzy, nie jest całą miłością. Jest w miłości jednym promieniem, w mądrości jedną prawdą.
Bogdaj by chociaż i tym było. Wątpiącym głosem znowu pomruknął Leon. Czy wątpisz? Zagadnęła Jadwiga. Nie widziałem, krótko jej odpowiedział. Jak to nie widziałeś? Spytała żywiej nieco. Przypomnij sobie tylko, czy nigdy nie widziałeś ludzi młodych, szczęśliwych podzielanym uczuciem, a przez to śmielszych w dobrym, szlachetniejszych w pomysłach, pracowitszych w obranym zawodzie. Widziałem tylko ludzi, którym podzielane uczucie nie stawało na przeszkodzie do tego wszystkiego. Dajcie teraz pokój Leonowi, rzekła wesoło Augusta. Już on czuje, że wielką niedorzeczność powiedział, to najuparciej bronić jej będzie. Przepraszam, moje panie, ani oporu, ani niedorzeczności w tym nie ma. Bardzo łatwo arytmetycznie tego paniom dowiodę. Proszę tylko sumiennie obliczyć, ilu znacie zakochanych, którzy się na nic nie zdadzą. Ilu takich, którzy się przez miłość z poświęcenia w samolubstwo ześliznęli. Ilu takich, którzy z miłością w dobrem wytrwali. Porównajcie sumy ogólne i wyrzeczcie dopiero, czy ja zbłądziłem bardzo, gdym mówił, że tylko kilku wybranym przeszkodą w życiu nie stanęła. Ale im za to stanęła pomocą tak wielką, odezwała się Jadwiga. Przypuszczenia to nie moja rzecz, ja tylko fakta zapisuję. Lecz jeżeli i mnie wolno pójść drogą wnioskowań, czemuż nie mam sobie powiedzieć, że gdyby nie ta słabostka jedyna, ludzie wybrani byliby zupełnie świętymi ludźmi. Apostołowie przecież żon i kochanek nie mieli. Bo to łatwiej zostać świętym bez żony jak z żoną, zakrzyczał wyciągnięty na kobiercu Teofil. Ale co łatwiejsze, to mniej piękne, rzekł znowu Edmund. Słusznie mówisz, odezwał się Henryk. Co łatwiejsze, to mniej piękne, a co mniej piękne, to mniej prawdziwe także. Wielka mi cnota, wyrzeczenie się wszystkiego, jeszcze za życia ucieknę z ziemi, to po śmierci wprost trafię do nieba. Ja bym niebo zamknął przed takimi tchórzami. Idź, żyj na świecie, garnij wszystko do piersi swojej, wszystko myślą uświęcaj, to ci otworzę, będziesz miał zbawienie. Ale tak odartego, nagiego nie wpuszczę. Z waszą teorią o świętości. Wy z niej jakąś klasztorną regułę dla kawalerów mieczowych zrobicie. Ja chcę, żeby świętość była całej ludzkości zakonem. Żeby świętością żył człowiek najzwyczajniejszy, a nie ten tylko, który w nienaturalnych, wymuszonych rozwija się warunkach.